Dzień dobry. Witam Was na domowych warsztatach podłogowych. Dzisiaj chcę Was zaprosić do mojej zabawy z dzieciństwa. Co Wam będzie potrzebne? Sznurek. Sznurek długości mniej więcej około stu czterdziestu centymetrów. Co z nim zrobimy? Zwiążemy sobie tutaj końce węzełek. O, jest. Mamy? A do zabaw-, do zabawy będzie Wam potrzebna druga osoba. Możecie zaprosić mamę, siostrę, brata, kogo chcecie. A więc zaczynamy. Ok, zaczynamy. Pierwsza osoba ma już sznurek na rękach, a teraz zrobimy sobie pętelki na prawej i na lewej ręce. Spójrzcie, jak to wygląda. Czyli zawijamy sobie jedna ręka i druga ręka, tak żeby ten węzełek nam był z tyłu, żeby nam nie przeszkadzał. Mamy to? Zob-, spójrzcie. O. Czyli tu jest pętelka i tu jest pętelka. I teraz nasza kochana osoba bierze palec wskazujący prawej ręki. Teraz sobie i wkłada pod spód naszej pętelki i naciąga. A teraz lewej ręki i naciąga. Powstały teraz takie dwa kwadraty. O, dwa, dwa takie, nie, nawet nie kwadraty, tylko takie dwa krzyżyki z jednej i z drugiej strony. O, teraz to chyba świetnie widać. O, teraz. Nawet nie, może tak będzie lepiej. O, jest. I teraz druga osoba wkłada sobie palec wskazujący i kciuk do jednej, do jednego krzyżyka i do drugiego i odwija na zewnątrz i przez środek i wyciąga. Powstaje teraz taki obrazek. <clears throat> Co robimy z takim obrazkiem? Znowu w te krzyżyki, znowu wkładamy sobie palec wskazujący i kciuk. O, tak, z jednej strony. Z drugiej rąb jest w środku, rozszerzany i wywijamy teraz na zewnątrz. Przekładamy i mamy teraz taką rzeczkę. Co robimy z rzeczką? <clears throat> To jest świetna zabawa, zachęcam Was. Bierzemy palec malutki, dwa palce malutkie będą potrzebne. Jedna, jeden i drugi. Mamy to, popatrzcie. A dwa palce po jednej i po drugiej stronie, czyli wskazujący i kciuk cały czas pracuje. Wkładamy sobie do środka, który naciągnęliśmy, przekładamy od wewnątrz i na zewnątrz. I powstał nam teraz taki rysunek. Czyli dwa krzyżyki są pod spodem.
I ponownie wkładamy sobie albo od, od wewnątrz, albo od zewnątrz. To jest teraz, do, wkładamy do wewnątrz i wywijamy na zewnątrz. Wywijamy, wywijamy i powstaje znowu rysunek. <laughs> Bawcie się. Miłej zabawy.